My wszyscy, inicjatorzy Collegium Intermarium, studenci, pierwsi studenci Collegium Intermarium, pierwsi wykładowcy Collegium Intermarium, byliśmy przede wszystkim niezwykle niecierpliwi, żeby rozpocząć pracę, żeby rozpocząć merytorycznie to, o czym tyle lat już mówiliśmy, tę potrzebę restytucji, odnowienia edukacji klasycznej.
Edukacja klasyczna to znaczy klasyczne wychowanie człowieka. Klasyczne wychowanie człowieka to oznacza z kolei branie pod uwagę człowieka w całej jego integralności, w całej prawdzie o nim.
Tym bardziej wydaje się ważne, żeby człowiek potrafił sobie odpowiedzieć na pytanie, kim tak naprawdę jest i co mu jest tak naprawdę w życiu potrzebne, jaki cel właściwie jest jego życia, czy jest jakiś cel, czy go dostrzega.
Edukacja to nie tylko informacje, to nie tylko wiadomości, ale to również pewna postawa, postawa ludzka. Osoby szlachetnej, honorowej, osoby serdecznej, życzliwej, osoby kulturalnej.
I właśnie ta uczelnia pomaga na to, żeby połączyć zdobywanie zawodu, zdobywanie normalnej wiedzy technicznej potrzebnej do wykonywania zawodu prawnika ze studiami dotyczącymi całości kultury europejskiej.
Problem nie polega na tym, żeby nasze szkoły dzisiejsze uczynić szkołami średniowiecznymi czy starożytnymi, tylko żeby z tego tak naprawdę bardzo trwałego programu edukacji, nad którym pracował i Alcuin, Kasjodor i wcześniej jeszcze różni przed chrześcijaństwem klasyczni myśliciele, żeby ten program niejako zużytkować, wprowadzić w możliwości dzisiejszej edukacji.
Która będzie realizowała te ideały właśnie klasycznych uczelni, klasycznych uniwersytetów, które będą kształcić bardzo dobrze zorientowanych w świecie absolwentów, świetnie wykształconych pod względem ich umiejętności prawniczych, a przy okazji skłonnych do krytycznego myślenia o świecie. Chcieliśmy stworzyć akademię, chcieliśmy stworzyć uczelnię liderów nie tylko w Polsce, ale również w Europie.